Skittle do, I said bim bop. Skittle do, I said bim. Skittle do, I said skid out and bop. Skittle do.
Dzień dobry, witaj. W tym wideo chcę Ci pokazać, w jaki sposób najlepiej przygotować się do treningu mentalnego i medytacji. W Rezyliencji 21 to jest trzeci komponent każdego dnia treningu. I najważniejsze, co możesz zrobić, to wprowadzić do tej części taki rodzaj swojej ciekawości, zaciekawienia światem, zaciekawienia, tak jak dzieci, kiedy poznają właśnie pierwsze różne rzeczy, smak piasku, to zderzenie z kontaktem, różne inne historie, kiedy są naprawdę bardzo szczerze zaciekawieni, odpalają swoją wyobraźnię, odpalają swój naturalny rodzaj eksploracji. W treningu mentalnym i w medytacji dokładnie o to chodzi, aby użyć siły naszego umysłu do tego, żeby wzmocnić daną kompetencję liderską dnia, o której mówimy. Aby przenieść ją tylko z poziomu zrozumienia na poziom czucia, na poziom w ciele i na taki poziom, który pozwala Tobie wyszlifować siebie na diament. I teraz bardzo często takim elementem do rozbudowania Twojej wyobraźni są przede wszystkim filmy science fiction, filmy dzieci, dziecięce, więc zachęcam zawsze do oglądania tego, filmy przyrodnicze różnego rodzaju, kreskówki, wszystko to, co Cię otacza. I dzisiaj chcę Ci też pokazać takie trzy elementy z przyrody, które są cudownymi, fajnymi kotwicami, trochę też tak jak się podróżuje. Będę Cię zachęcać do tego, aby podróżować z takim zaciekawieniem świata i rzeczywiście przyjęciem tych różnych obrazów do swoich wewnętrznych obrazów możliwości, do swojej wyobraźni, do tego, aby korzystać na różnym etapie właśnie z tych elementów. Teraz co daje trening mentalny? Wyobraź sobie grupę takich trzech ekip sportowych. Jedna z nich nie mogła trenować fizycznie, w związku z tym w badaniu została poddana tylko i wyłącznie treningowi mentalnemu. Druga ekipa tylko i wyłącznie wykonywała swój trening lekkoatletyczny normalnie na stadionie. Trzecia ekipa wykonywała ten trening i jeden, i drugi, czyli zarówno fizyczny, taki w ciele, jak i mentalny. I co się okazało? Że najwyższe wskaźniki skuteczności, najwyższe wskaźniki sprawności i kondycji miała oczywiście grupa trzecia. Ale uwaga, to co było niesamowitym odkryciem naukowców, to to, że były dosłownie niewielkie różnice między tą ekipą, która wyobrażała sobie de facto, że wykonuje trening, a tą ekipą, która fizycznie go wykonywała. Więc o czym jest mowa tutaj? Mowa jest o tym, że moi drodzy, my w treningu rezyliencji wykorzystujemy de facto niesamowite możliwości naszego umysłu, niesamowite możliwości Twojego serca, Mówi się o tym, że serce to jest drugi mózg i to, że wszystko w zasadzie, tak jak powiedział nam Einstein, jest energią. Więc będziemy sobie wyobrażać przepływ energii przez Twoje ciało. Będziemy to czuć, Ty będziesz to czuć. Będziemy wyobrażać sobie to, że stoisz jak drzewo i będziesz poprzez korzenie odbierać energię, siły witalne przez swoje własne korzenie. Wyobraź to sobie już dzisiaj i wyobraź to sobie, że będziesz to czuć siłą Twojej wyobraźni, właśnie siłą Twojego umysłu. Będziemy podróżować po linii czasu na różnych być może kontynentach, różnymi metodami, może w balonie, może jakimś super wysublimowanym statkiem kosmicznym. Zobaczymy, co przyjdzie do głowy, ale jedno chcę Ci powiedzieć. W tej części treningu rezyliencji będziesz mieć okazję do tego, żeby wyobrażać sobie różne rzeczy, bo to jest właśnie ten nieużywany najczęściej nasz potencjał. Czyli będziesz widzieć, jak przepływa przez Ciebie energia od korzeni Twojego drzewa, Twoich stóp. Będziesz to nawet czuć, będziesz puszczać tę energię dalej, będziesz odczuwać naprawdę niesamowite właściwości też naszego serca, które nazywane jest drugim mózgiem. To wszystko właśnie dzięki takiemu osadzeniu, ugruntowaniu, przeniesieniu uwagi do różnych części ciała, aby faktycznie skorzystać z tej pełni. Więc ja Ci dzisiaj chcę pokazać trzy takie przestrzenie, które towarzyszą mi też w różnych momentach. Zobacz, za mną jest niesamowita świątynia. Wszystko, co dzisiaj Ci pokażę, znajduje się w parku w Wilanowie, przy Pałacu Króla, więc jak sobie można wyobrazić pomedytowanie i zebranie spokoju, zebranie takiej siły i mocy, właśnie będąc w centrum takiej świątyni. Być może masz dzieci, które oglądają Lego Ninjago, Spinjitzu, mistrzowie Spinjitzu. Może być tak, że będziesz mieć ochotę tam wejść i stanąć w środku takiej świątyni. I z tej pozycji, jak będę mówić, wyobraź sobie Twoją wewnętrzną świątynię, Twój wewnętrzny ogród, rozumiany jako wewnętrzny rodzaj naszego terytorium psychologicznego, to masz już jakieś wyobrażenie, jak to może wyglądać. Więc tu działamy cały czas siłą wyobraźni. Jak będziemy wchodzić w różne praktyki, na przykład spokoju, takiego bycia, jak to się ładnie mówi, zen, to może być Twój fajny pomysł na to wyobrażenie. Teraz my się przemieszczamy często rytmem slow, więc ja sobie tak troszkę potruchtam, ale chcę zaprosić Cię do kolejnego miejsca.
Do kolejnego miejsca, które, słuchaj, tak naprawdę masz gdzieś w Twoim parku, w Twoich okolicach, tylko potrzebujesz otworzyć tą ciekawość, otworzyć tą lornetkę, żeby zobaczyć, gdzie są właściwe miejsca do wykonania różnych części treningu, a potem do skorzystania z tego w Twojej wyobraźni. Więc zobacz, ja mam kawałek drzewa, mogę sobie przyjąć takie założenie, że potrzebuję przestrzeni do tego, żeby pomedytować nad wodą, żeby gdzieś ten spokój wynikający z przepływu, z takiego też poczucia zaufania, że wszystko będzie dobrze w kolejach losu, w kolejach życia, że to mogę skorzystać sobie z tej metafory wody i zasiąść wtedy właśnie, tak jak teraz, zasiąść sobie gdzieś nad jej brzegiem. I znów chcę Ci powiedzieć, że Ty masz takie swoje różne przestrzenie na pewno dookoła, tylko potrzebujesz je zobaczyć, potrzebujesz zmienić optykę, aby one zaczęły być dla Ciebie widoczne. Więc kawałek drzewa mamy, ten obraz, możesz go sobie też zakotwiczyć, czyli ten obraz to, co widzisz, widzisz siebie na jakimś konarze drzewa, nad brzegiem wody i wsadzasz ten obrazek w ramkę, kotwiczysz to. Możesz wykonać do tego jakiś gest, na przykład położenia rąk na klatce piersiowej, aby w każdym momencie, kiedy potrzebujesz przywołać ten rodzaj zaufania, tym gestem wywołać w sobie właśnie ten rodzaj odczucia, który wykonujesz teraz, patrząc na przykład na przepływającą tutaj wodę. I to jest druga okazja. Teraz uwaga, może będzie tak, że zaprosimy Cię do drzewa, do poprzytulania się do drzew. Może być tak, że będziemy czerpać z tej natury, która naprawdę nas wspiera. I znów zobacz, dookoła Ciebie są te momenty, są te miejsca, takie sekretne Twoje miejsca, które w Twoim parku, być może nawet w Twoim ogrodzie, gdzieś koło Twojego domu lub wszędzie tam, gdzie będziesz podróżować, będąc w treningu Rezyliencja 21, możesz mieć tę okazję do tego, aby, uwaga, tak jak ja teraz, podejść do drzewa, ono jest naprawdę solidne, jest ogromne. Przywitać się z nim. Tak jest.
I w jednej z praktyk możesz po prostu powoli się na nim położyć, osadzić, puścić, tak? Puścić, oddać ciężar ciała drzewu, oddać wszystkie Twoje problemy i ciężkości. Ja to robię teraz, żeby Ci pokazać, jakie to jest możliwe, ale normalnie możesz sobie zamknąć oczy, przywitać się z drzewem. Drzewo jest organizmem żywym, odbierze od siebie też ten rodzaj komunikatów, fali energetycznych. Uwaga zawsze przy drzewach na mrówki i różne inne żyjątka. I jesteś. I to może być Twoja trzecia kotwica, Twoje trzecie wyobrażenie. Co to znaczy trening mentalny, medytacja? Przenosisz się do wewnętrznej przestrzeni, wewnętrznego ogrodu. Gdziekolwiek jesteś, lub możesz skorzystać z tego ogrodu tutaj, z tego drzewa. Dzięki serdeczne. Do tego, aby Twój trening nabrał pełni, aby skorzystać z tych wszystkich elementów, których on dotyczy. Więc życzę Ci naprawdę ogromnej radości, ogromnej frajdy, zabawy i tego zaciekawienia, abyś w swojej rzeczywistości odnajdywał te cudowne przestrzenie, po pierwsze do wykonywania treningu, a po drugie, aby one też pracowały dla Ciebie w treningu mentalnym, dając Ci cudowne obrazy do pogłębiania Twoich kompetencji liderskich. Do zobaczenia na szlaku. Dzięki.